dwudziestego czwartego września zaczynamy kolejną edycję kursu Alpha.
Cześć, jako osoba, która była na kursie Alpha, mogę z pewnością polecić wartościowy czas prowadzony przez odpowiednie osoby, które wiedzą wiele informacji o Bogu, które Cię chętnie pokierują, poprowadzą. Co mogę powiedzieć? Odkrywaj i spróbuj Alpha. Dzięki.
Alpha to jest odpowiedź na wszystkie pytania, które mnie nurtowały, które mnie dręczyły. Okazało się, że te same pytania, które ja zadawałam, zadawało mnóstwo innych ludzi na świecie. I dzięki Alfie poznałam odpowiedzi na te pytania.
Cześć, chciałbym Was serdecznie zaprosić na Alfę. Jest to niesamowity czas.
Zachęcam do pójścia na Alfę. Alfa to jest bardzo dobry czas. Czas, kiedy możemy zadawać pytania, kiedy możemy otrzymywać odpowiedzi. Jeżeli masz wątpliwości, czy Bóg jest Bogiem żywym, jeżeli masz wątpliwości dotyczące jakiegokolwiek pytania, Alfa jest dla ciebie.
Kiedy dołączyłam do Alfy, nie sądziłam, że tak wiele zmieni to w moim życiu. Najcenniejsze okazały się relacje z ludźmi, z którymi mogę dzielić się codziennością i wiarą.
Kurs Alpha jest taką przestrzenią, gdzie w bezpiecznej atmosferze wzajemnego szacunku, akceptacji i miłości staramy się szukać odpowiedzi, bo istnieją odpowiedzi na te pytania, na które od samego początku ludzkość szuka odpowiedzi. Źródłem tej odpowiedzi jest Bóg.
Kurs Alpha, wspaniała rzecz, cudowna. Poznanie wspólnoty, poznanie ludzi, Boga przede wszystkim, relacji, które nas łączą. Czegoś takiego nie doświadczyłem przez czterdzieści dziewięć lat. Uwierzcie mi, potrafiłem płakać na takim kursie.
Alpha to dla mnie miejsce, gdzie nie ma pytań, które pozostają bez odpowiedzi. To jest miejsce, gdzie można zadać każde pytanie.
Dla mnie kurs Alpha jako też osoby prowadzącej jest czasem poszukiwania Boga, czasem pytań i odpowiedzi. Dużo daje widzieć, jak Alpha dotyka serc ludzkich, jak te głębokie pytania, te dobrze nagrane filmy poruszają serca, jak otwierają pewne rzeczy odnośnie Boga, odnośnie sensu życia.
Kurs Alpha dla mnie to miejsce, gdzie poznałam Jezusa.
Cześć, kochani, zbliżamy się do nowej Alfy, dwudziesty czwarty wrzesień. Zapraszam wszystkich, tych, którzy mają pytania, wiek nie ma znaczenia. Przybywajcie. Cześć, do zobaczenia.